Cześć! Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na oprowadzenie w nowohuckim klimacie po naszej najnowszej realizacji homestagingowej. Pokażę Wam świeżo przygotowane mieszkanie na sprzedaż, gdzie malowaliśmy płytki, robiliśmy nową kuchnię, malowaliśmy tapety, więc będzie dużo fajnych takich tipów na szybkie liftingi mieszkań, plus oczywiście triki homestagingowe. Zapraszam! Wiem, że wielu inwestorów zastanawia się często podczas flipowania, czy robić coś z kuchnią, czy zostawiać w takim stanie, jakim jest, bo zazwyczaj jest to dość droga inwestycja. Tutaj mieliśmy podobną rozkminkę, zastanawialiśmy się, czy ta kuchnia powinna przejść remont, czy zostawić ją w takim stanie, jak jest obecnie. Jednak wraz z inwestorem zdecydowaliśmy tutaj się na współpracę z firmą twojemeble.pl, gdzie zostały zamówione meble kuchenne razem z montażem, z całym AGD. Wyszło to naprawdę fajnie, optymalnie finansowo. No i dzięki temu tak naprawdę odpada taki argument negocjacyjny dla osób, które potem kupują mieszkanie, że będą musiały jeszcze zainwestować kilkadziesiąt tysięcy na to, żeby taką kuchnię przygotować. Także zazwyczaj polecam inwestorom, że jeśli tylko jest w ogóle jakikolwiek na to budżet, to jednak warto tą kuchnię przygotować, bo dzięki temu potem nie ma argumentów dla przeciwnej strony, dla osoby, która kupuje, żeby tą naszą cenę ofertową obniżać właśnie o te potencjalne koszty remontu kuchni. Całość przestrzeni też tutaj bardzo skorzystała dzięki temu, że ta kuchnia powstała. Po pierwsze wygląda dużo bardziej nowocześnie, jest ergonomiczna, ładna, zmieścił się stół, więc też ta przestrzeń jest tutaj tak fajnie wydobyta. No i co jest dużym atutem, jak zwykle właśnie na mieszkaniach w Nowej Hucie, to to, że ta kuchnia jest osobnym pomieszczeniem, całkiem sporym, do tego, że zmieścił się tutaj nawet stół z widokiem na drzewka oczywiście. Także bardzo udana realizacja i też cieszę się, że udało nam się tą kuchnię wspólnymi siłami tutaj zrobić. Ten pokój był taką czystą kartką, kiedy tutaj przyjechałam. Był już pomalowany, podłoga była zrobiona i w mojej gestii leżało wyposażenie tego salonu. Jako że mamy tutaj Nową Hutę, to bardzo zależało mi na przemyceniu takich retro elementów, które będą pokazywały też, komponowały się fajnie z tą naszą nowohucką dzielnicą. Dlatego możecie zauważyć, że w całym mieszkaniu przewija się dużo takiej zszarzonej zieleni, takiej zieleni, która nam się kojarzy od razu z retro klimatem. Ona tutaj jest celowo.
Możemy zobaczyć sobie krzesła, które są właśnie w tym kolorze, szafka, która jest zwykłą szafką ikeową, ale jednak jej kolor jest taki nieoczywisty, między zielenią a niebieskim i znowu wprowadza nam taki fajny vintage klimat. I tutaj ten salon w ogóle został podbity takimi elementami. Wentylator, który też nie jest biały, nie jest aluminiowy, tylko właśnie w takim kremowym kolorze. No i obrazy, to są tak naprawdę wydruki, tak? Ale mamy jednak takie malowane, nietypowe, nie krajobrazy, tak jak zazwyczaj się to robi, nie boho klimat i też te ramki są troszkę inne, ciemne drewno, więc to wszystko miało sprawić, że ktoś, kto tutaj przyjdzie, poczuje właśnie ten nowohucki klimat, poczuje też ten upływ czasu, który gdzieś tam kojarzy się w ogóle z tą dzielnicą i zakocha się w nim, bo to jest taka dzielnica, którą się albo kocha, <laughs> albo jak niektórzy nienawidzi. Ja jestem w tej pierwszej grupie i sama spędziłam tutaj kilka dobrych lat, mieszkając właśnie w Nowej Hucie, więc zawsze z przyjemnością takie realizacje homestagingowe tutaj przeprowadzam. Taką fajną wisienką na torcie też jest lusterko, które zostało powieszone nad stołem tutaj w salonie. Ono tutaj już było na stanie i kiedy tylko je zobaczyłam, to pomyślałam, że faktycznie nam się tutaj dobrze wkomponuje ze swoją drewnianą ramą w owalnym takim kształcie, więc też znalazłam dla niego odpowiednie miejsce. Kolejnym takim pomieszczeniem, które często bywa kłopotliwe, podobnie jak kuchnia, jest łazienka, bo tam też zazwyczaj albo robi się generalny remont, albo nic. My się zdecydowaliśmy na malowanie płytek. To jest zawsze taka decyzja, którą trzeba mocno przemyśleć, czy ona wpisze się w standard całego mieszkania. Tutaj nie było generalnego remontu, ale jednak jakiś drobny remont był i uważałam, że po tym jak zostały odmalowane ściany, została zrobiona kuchnia, wyposażone pokoje, tak, salon i sypialnia, to warto z tą łazienką jednak coś zrobić. I żeby kontynuować tą myśl klimatu Nowej Huty, tych szarych zieleni, takich retro klimatów, postanowiłam wybrać kolory do niej właśnie biało-zielone. Dosyć nietypowe połączenie, ale jednak myślę, że bardzo udane i fajnie się tutaj wpisuje właśnie w całą koncepcję tego mieszkania. Także tutaj bardzo polecam, bo widzę, że się sprawdziła ta koncepcja kolejny raz, jeśli chodzi o malowanie płytek. A to, co nietypowe, malowaliśmy również przedpokój. Malowaliśmy tapetę na szary kolor, została też zmieniona wcześniejsza zielona boazeria na nową, białą. Ona nie była przemalowywana, po prostu ta stara była już złej jakości, więc trzeba było postawić na nową, ale myślę, że przedpokój tutaj też zyskał ogromnie. I tutaj zarówno do łazienki, jak i do przedpokoju korzystaliśmy z farb Flugera, one bardzo dobrze się sprawdziły. Miałam taką wątpliwość, czy tapeta przeżyje malowanie, ale naprawdę fajnie się to sprawdziło. No a przedpokój wygląda już zupełnie inaczej niż w tej wersji początkowej, także myślę, że warto było. Odnośnie jeszcze samego malowania płytek, bo wiem, że wiele osób obawia się, że farba będzie odpryskiwała, że gdzieś tam zejdzie z kafelek i potem nie będzie to ładnie wyglądało. Ja mam zawsze takie dwie rekomendacje. Pierwsza to nigdy nie maluję podłogi i u nas na podłogę poszły panele winylowe.
A druga rekomendacja to dobre przygotowanie się do malowania, więc odtłuszczenie, wyczyszczenie naprawdę tych płytek, danie im czasu na to, żeby to wszystko przeschnęło, no i potem odpowiednie malowanie. Są farby, którymi maluje się od razu, są takie, do których potrzeba najpierw zastosować grunt, więc też sprawdźcie dokładnie, w zależności od tego, z jakiego producenta chcecie skorzystać, jakie są wymagania odnośnie malowania. Nie nakładamy grubych warstw, robimy to cienkimi warstwami i dajemy odpowiedni czas na przeschnięcie między pierwszą a drugą warstwą albo jeszcze kolejną, bo być może uda Wam się zmieścić w dwóch, a czasami jest tak, że trzeba zrobić na przykład trzy. Czasami słyszałam też o czterech, u nas nigdy tak się nie wydarzyło, ale lepiej zrobić tych kilka warstw niż mieć taką sytuację, że nałożycie za dużo tej farby i potem będzie po prostu to wyglądało nieestetycznie. Także jeśli człowiek się zastosuje do tych wszystkich wymagań i wskazówek, to efekt potem jest taki, jaki powinien być. Ta sypialnia od początku miała ogromny potencjał. Duży metraż, piękne duże okno, jak zresztą w każdym pomieszczeniu w tym mieszkaniu. Szeroki parapet to jest taka dobra baza, która od razu sprawia, że pomieszczenie wydaje nam się przyjemne. Do tego piękne drzewa za oknem. No i przejdźmy sobie teraz do szczegółów. Większość homestagerek i ja także uwielbia stylizować sypialnie. One są takie przewidywalne, można tutaj naprawdę fajne, takie przytulne rzeczy gdzieś tam wdrożyć, które nadają klimatu całemu mieszkaniu. Jeśli chodzi o tą realizację, to zauważcie, że tutaj mamy żeberkowy kaloryfer, tak samo jest w salonie. On jest dosyć szeroki, więc zawieszenie tutaj zasłon no nie wyglądałoby zbyt dobrze, musiałyby być bardzo głęboko wysunięte, więc taka proporcja mogłaby być tu zaburzona. Dlatego postanowiłam tylko dekoracyjnie zawiesić tutaj roletę bambusową. Bambusy teraz mocno wracają do łask, pewnie w związku z tym, że są bardzo popularne za oceanem w tych wszystkich stylizacjach modern country, które u nas cieszą się coraz większą popularnością, a nam bardzo dobrze te roletki bambusowe się zgrywały z całością tutaj klimatu w mieszkaniu, przez to, że mają właśnie taki naturalny materiał. A wracając do kaloryfera, to od razu chciałabym Wam powiedzieć, że zastanówcie się dobrze, czy faktycznie warto je wymieniać, kiedy robicie mieszkanie na sprzedaż czy na wynajem, bo naprawdę one nadają takiego charakteru do mieszkania i jeżeli całe mieszkanie nie jest stricte nowoczesne, to może warto jednak zostawić taki kaloryfer, wręcz powiedziałabym jako jeden z elementów ozdobnych. W całej sypialni mamy tylko łóżko i szafki nocne. Przy homestagingu na sprzedaż nie ma takiej potrzeby, żeby tutaj dokupować szafy czy inne meble. One oczywiście by się zmieściły, spokojnie można byłoby tam szafę postawić na boku przy wejściu, a naprzeciwko łóżka na przykład komodę czy toaletkę. Jeżeli chodzi o samą kompozycję kolorystyczną, no to też drobne wzorki, takie sielskie bym powiedziała, coś co pobudza nas do odpoczynku, bardzo duże lampki nocne. To też rzecz, na którą chciałabym Wam zwrócić uwagę. Często stosuję się takie malutkie, bo one są takie zgrabne, ładnie wyglądają, ale te duże nadają nam takiego charakteru i też sprawiają, że dzięki temu nie musimy już wiele dekoracji tutaj dawać, bo one robią taką mocną dekoracyjną robotę. No i grafiki znowu w takim vintage stylu z naszymi ciemnobrązowymi ramkami. A mówiąc o tych ramkach, to jeszcze przy okazji Wam wspomnę, jak to zwykle bywa, w homestagingu zawsze są kulisy i często musimy działać bardzo spontanicznie. I tutaj też nas taka sytuacja dopadła, bo kiedy zamówiłam obraz do salonu, okazało się, że producent wysłał czyjeś zamówienie, jakieś mapy, które zupełnie nam nie pasowały, więc na szybko, dzień przed sesją, dzień przed nagraniami musieliśmy zmieniać całą koncepcję, wydrukować grafiki, kupić nowe ramki, żeby wszystko było spójne na dzień stylizacji i na dzień sesji zdjęciowej. Także czasem może być tak, że się zastanawiacie, czemu coś wygląda tak, a nie inaczej, a my w branży zawsze się śmiejemy, że są kulisy, o których większość osób nie wie, <laughs> a jednak się dzieją. Także to też warto mieć na uwadze, że nasza branża jest taką branżą dynamiczną, w której dużo się dzieje i czasami po prostu trzeba odejść od ustalonego planu i zrobić coś na żywioł, ale tak, żeby było dalej spójne z całością mieszkania. Mam nadzieję, że to mieszkanie Wam się podobało i też wskazówki, które dzięki tej realizacji mogliście poznać. Dajcie znać w komentarzach, czy macie doświadczenia właśnie z malowaniem płytek czy tapet. Ciekawa jestem, czy pozytywne, czy niekoniecznie. W każdym razie, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o homestagingu, o najnowszych realizacjach, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, polajkujcie i do zobaczenia w kolejnym materiale.